Poniedziałek, 6 czerwca 2022 roku. Nieznana historia świata. Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiejsze nagranie to znów powrót na teren Mezopotamii, dawnego Sumeru. Dzisiaj opowiem o niezwykle ciekawej historii, o ptaku Anzu, o którym dosyć niedawno już wspominałem przy okazji nagrywania audycji na temat niezwykłego snu Gudei, kiedy ten podczas budowy świątyni dla boga Ningirsu, świątyni Eninnu, zbudował między innymi miejsce dla tego ptaka Anzu, który miał tam lądować, czy miało być to jego specjalne miejsce. Jest to bardzo ciekawa historia, dlatego że pokazuje niezwykłą technologię, jaka niegdyś w starożytności panowała, o której tak naprawdę się w kręgach akademickich na poważnie nie mówi, a wielka szkoda, bo jest to wielka, wielka zagadka tak naprawdę, kim byli ci Sumerowie, skąd tak niesamowitą wiedzę czerpali. Jak wiadomo, mieszkańcy południowej Mezopotamii jakieś 4000 lat przed naszą erą przedstawili niejednokrotnie bardzo tajemnicze historie, mity, które tak się nazywa te teksty, dlatego że nie ulega wątpliwościom, że bogowie Mezopotamii to w istocie byty pozaziemskie, istoty spoza naszej planety, które przybyły tutaj z własną technologią, która była obca dla ludzi, własną hierarchią społeczną, wiedzą na temat różnych dziedzin życia, o których ludzie w tamtych czasach nie mieli prawa nawet wiedzieć. Natomiast kiedy czytamy bardzo często te mity, to one wydają się być takimi po prostu trywialnymi opowieściami, natomiast momentami tylko zdarzają się takie fragmenty, gdzie dzieją się rzeczy dosyć niespodziewane, bo na przykład mamy opowieści, w których jakiś orzeł zabiera nagle jakiegoś władcę w podróż kosmiczną, jakieś takie dziwne historie, nie wiadomo skąd się, które nie wiadomo skąd się wzięły. I przez lata, kiedy analizowałem te teksty, czytałem je korzystając z różnych źródeł, to nauczyłem się te historie odczytywać odpowiednio, dlatego że one zapisane są odpowiednim szyfrem i żeby je odpowiednio odebrać, to trzeba do tego szyfru znać kod.
I tak się składa, że Sumerowie bardzo często, Sumerowie, czyli ludzie, którzy nie mieli tak naprawdę styczności takiej dużej z tą technologią, bo czasy starożytne to były czasy, w których owszem, na ziemi przebywali ci pozaziemscy, ale nie aż tak jawnie, jak miało to miejsce wcześniej, w czasach prehistorycznych. Natomiast czasy starożytne owszem, obfitują w różne relacje na temat bogów, natomiast te kontakty między bogami a ludźmi nie były już tak częste. Natomiast mimo wszystko, szczególnie królowie korzystali bardzo często z technologii boskich podczas wojen i też Sumerowie na glinianych tabliczkach pismem klinowym zapisali opowieści, w których to bogowie walczyli między sobą. I bardzo często jest tak, że aby odczytać odpowiednio, jak wspomniałem wcześniej, konkretny mit, to trzeba zdać sobie sprawę, że ci, którzy te mity spisywali w czasach starożytnych, oni nie do końca wiedzieli, o co w nich chodzi. Dlatego, że te opowieści pochodziły, wydaje się, z jeszcze wcześniejszych czasów, o których nikt tak naprawdę nie ma większego pojęcia. Jeżeli te mity były sporządzane w czasach starożytnych, to ludzie nie bardzo potrafili nazwać pewne obiekty techniczne, jak statki powietrzne różnego typu, ponieważ nie dysponowali słownictwem odpowiednim, aby te pojazdy nazwać językiem zrozumiałym dla nas, ludzi współczesnych, żyjących w XXI wieku. Więc ja dzisiaj, ta audycja, jak mówiłem, będzie na temat niezwykłego ptaka Anzu, o którym dowiadujemy się już z mitu z eposu o Gilgameszu, ale tam można pominąć ten fragment o tym ptaku Anzu, dlatego że nie jest on zbyt znaczący, natomiast bardzo ciekawe rzeczy dzieją się w micie o Lugalbandzie. W takim micie akadyjskim mit o ptaku Anzu, który jest według mnie niezwykły. Natomiast zanim do tych mitów dwóch przejdę, to muszę odwołać się do pewnego bardzo znanego mitu, mitu o Etanie, który był dla mnie, powiem szczerze, takim drogowskazem, w jaki sposób te teksty należy, może nie interpretować, ale po prostu odczytywać, aby odpowiednio je zrozumieć. Mit o Etanie już niejednokrotnie się na niego powoływałem, dlatego że jest to według mnie jednoznaczny dowód na to, jeżeli można mówić o dowodzie tutaj, że w starożytności, czy jeszcze wcześniej, bo Etana to był król, który żył przez 1500 lat, także był to najprawdopodobniej król żyjący w czasach przedpotopowych jeszcze. I jest to mit niezwykły, dlatego że on pokazuje Jak wielka wiedza jest w tekstach starożytnych i jaka ignorancja tak naprawdę panuje w kręgach naukowych, gdzie tego typu treści się ignoruje. Uwaga, w micie o Etanie czytamy informację, że Etana, pobożny pasterz, był też królem, szukał ziela narodzin, czyli takiej tabletki jakby przeciw niepłodności, i w końcu znalazł jamę, w której siedział ranny orzeł. Etana pielęgnował tego orła przez 8 miesięcy, a ten w zamian za opiekę zabrał go na swoich skrzydłach do nieba. Zobaczcie, o co tutaj, jak to jest bardzo tak trywialnie napisane, że Etana, prawda, taka no, historia teoretycznie prawdziwa, bo może ona dotyczyć króla, który faktycznie panował kiedyś w Sumerze. I on odnajduje ptaka, opiekuje się nim, czyli to jest no coś normalnego, tak? A ten zabiera go na swoich skrzydłach do nieba, czyli mam tutaj fragment no zupełnie niezrozumiały, no bo jak może ptak zabrać człowieka na swoich skrzydłach do nieba, tak? Wydaje się to być zupełnie bezsensowne, albo po prostu wydaje się to być jakąś no, bajką, jakąś taką opowieścią po prostu. Natomiast tutaj on, ten ptak, jak mówiłem, zabrał Etanę do nieba i są no, fragmenty niezwykłe, dlatego że znajdujemy w nim opowieść, która brzmi następująco. Gdy drugą milę dźwignął go w górę, orzeł do Etany powiedział: spójrz, przyjacielu, jaka jest ziemia. Ziemia jest jak sadzonka drzewa. Gdy trzecią milę dźwignął go w górę, orzeł do Etany powiedział: spójrz, przyjacielu, jaka jest ziemia. Morze stało się jak kanał ogrodnika. I tak trwała dalej ta podróż Etany i w końcu, gdy trzecią milę dźwignął go w górę, orzeł powiedział: spójrz, przyjacielu, ziemia znikła. Gdy spojrzałem wokół, ziemia znikła, a szerokim morzem moje oczy się nie nasyciły. Przyjacielu mój, nie chcę wznosić się do nieba, wstrzymaj lot, abym wrócił na ziemię. No więc zobaczmy, że ten orzeł, teoretycznie zwykły ptak, zabrał Etanę w podróż kosmiczną, no bo no, nie da się inaczej tego fragmentu interpretować. Mam tutaj wyraźnie zapisane, że podczas podróży po prostu Etany w górę, w niebo, Ziemia, czyli nasza planeta po prostu znikła, nie było jej, czyli oni tak musieli się daleko oddalić, może nawet opuścili Układ Słoneczny, że po prostu naszej planety nie można było dostrzec. I zobaczcie, że w taki sposób dosyć prosty zawarto niezwykłą historię, niezwykła treść z tego mitu, bo ona pokazuje, że faktycznie dochodziło do kontaktów między jakimiś pozaziemskimi cywilizacjami, które dla ludzi na Ziemi były naprawdę niepojęte.
I ten mit, jak mówiłem, był dla mnie drogowskazem, cały czas zresztą jest, bo pokazuje, jak należy tego typu treści starożytne rozumieć. Sumerowie, nie tylko zresztą, inne ludy na ziemi tak samo, które żyły w czasach starożytnych, bardzo miały podobne podejście do tych kwestii związanych z obcymi cywilizacjami. Oni opisywali technologię tych bogów w sposób taki, że albo odnosili na przykład działanie jakichś broni czy pojazdów do tego, co było na ziemi, czyli do zwierząt, do zjawisk pogodowych i tak dalej. Albo opisywali na przykład jakiś konkretny rodzaj broni jako broń należąca do jakiegoś boga, czy do Marduka, do Enlila. Nie nazywali jej konkretnie. I to też pokazuje, że no, jeżeli nie potrafili znaleźć słów na nazwanie pewnych broni, to znaczy, że po prostu oni nie dysponowali słownictwem, które można byłoby odpowiednio przypasować do działania tych konkretnych technologii. I mit o ptaku Anzu, słuchajcie, czym był ten ptak Anzu? Był to też nazywany często ptak Imdugut. Jak mówiłem, wzmianki na jego temat znajdujemy już w eposie o Gilgameszu, ale też w micie o Lugalbandzie. Lugalbanda to był król panujący w mieście, państwie Uruk. Lugalbanda był ojcem Gilgamesza, był mężem bogini Ninsun. A Gilgamesz był zrodzony z ich związku, był w 2/3 bogiem, tak sam siebie opisywał zresztą. I Lugalbanda jest w tym micie zapisane, że wyruszył z oddziałem na spotkanie, oczywiście była to wyprawa wojenna z królem Aratty i Lugalbanda w pewnym momencie się od tego swojego oddziału odłączył, zaszedł gdzieś tam w góry i spotkał ptaka, pisklę ptaka Anzu, którym się opiekował, bardzo pieszczotliwy zresztą. I kiedy ptak Anzu zobaczył, że jego piskle jest w tak dobrym stanie, dzięki Lugalbandzie, to postanowił spełnić jego życzenie, a życzeniem Lugalbandy było to, uwaga, żeby mógł on poruszać się z wielokrotną szybkością. No takie bardzo dziwne w ogóle życzenie, tak? I słuchajcie, jest opisane w tym micie, że Lugalbanda był w stanie w ciągu jednego dnia pokonać dystans, powiedzmy tam jest zapisany 7 łańcuchów górskich, mógł je pokonać w ciągu jednego dnia. Poruszał się w ogóle bardzo szybko, on dogonił w ogóle swój oddział, który zgubił. Jest zapisane, że zjawił się pośród tego oddziału niczym człowiek wstępujący z nieba. Tak jest dosłownie zapisane w tym micie. Oczywiście ten Anzu wcześniej jakby go na ziemię posadził, aby ta historia nie wyszła na jaw. I no jest to bardzo ciekawy wątek, no bo jeżeli ten ptak faktycznie to nie był ptak, tylko jakiś pojazd kosmiczny, czy może nie kosmiczny nawet, czy po prostu był to jakiś statek latający. Tą historię o pisklęciu, o przyozdobieniu tego pisklęcia jakimiś tam gałązkami i tak dalej, to można sobie między bajki wsadzić, to jest taki powiedzmy uzupełniacz. Natomiast samo sedno, to, że on dzięki temu ptakowi poruszał się z wielokrotnie większą szybkością, w ogóle był bardziej mobilny, to pokazuje, że faktycznie ten ptak Anzu to nie był jakieś stworzenie powiedzmy żywe, tylko to był jakiś wytwór technologiczny, dzięki któremu po prostu Lugalbanda mógł się poruszać znacznie szybciej. I mitem, który bardzo dobrze pokazuje to, czym był ten ptak Anzu, jest mit o ptaku Anzu. Jest to, ja korzystam z książki Mity akadyjskie, wydane za pośrednictwem wydawnictwa Agade. Jest to bardzo w ogóle ciekawa książka, której zawarte jest wiele bardzo ciekawych mitów. Bardzo polecam tym, którzy się tematyką interesują. I ten mit w ogóle jest o tyle ciekawy, że podaje na przykład informacje tego typu. Uwaga. Ukształtowane zostały rzeki Tygrys i Eufrat, ale źródła ich nie słały wód do kraju, a morza chmur nie było na widnokręgu. Czyli widzimy, że tutaj no, jakby był świat po jakiejś katastrofie. Być może chodziło o uszkodzone kanały irygacyjne. Nie było chmur na widnokręgu, czyli mogło być tak, że niebo było zasłonięte pyłem. Pamiętajmy, że kiedy na przykład jakiś deszcz meteorytów spada na ziemię, wzbija tumany kurzu, to one przesłaniają niebo, przesłaniają słońce i też chmury. Panuje tak zwana zima nuklearna, temperatura spada, no i mamy takie warunki niezbyt sprzyjające. Być może tutaj dlaczego te rzeki Tygrys i Eufrat nie słały wód do kraju? Być może właśnie chodziło o uszkodzone kanały irygacyjne w wyniku jakiegoś właśnie spadku deszczu meteorytów czy wojny bogów, które były częste w tamtych czasach. Więc wydaje się, że jest to taki świat po jakiejś zawierusze. I w tym micie jest następnie opisany ten ptak Anzu, bardzo tak wzmiankowo tylko, bo jest napisane tak: Anzu urodził się, jego dziób jest jak piła. Gdy ojciec bogów zobaczył go, rozważył ich słowa, obejrzał Anzu starannie.
Naradził się. Niech wstąpi do ciebie na służbę, nie pozwól mu uciec, niech w twej świątyni strzeże świętego miejsca. Czyli zobaczmy, że no ojciec bogów, kim był ojciec bogów? Był to Anu. Jeżeli chodzi o tego ojca bogów, który był faktycznie tym prawdziwym ojcem bogów, mogło też chodzić tutaj o Enlila, który był najwyższym bogiem na ziemi, tak uznawali go Sumerowie. I następnie jest zapisane, że ten ojciec bogów obejrzał Anzu starannie. No, wyobraźmy sobie, gdyby to była jakaś bestia, naprawdę no, nie do okiełznania, tak opisywany jest ten ptak Anzu, no to jakim cudem mógłby ten ojciec bogów, kimkolwiek on był, obejrzeć go, tego Anzu starannie? No, nie byłoby takiej możliwości, tak więc, a później mamy opis, że niech wstąpi do ciebie na służbę, czyli no, żeby to zrobiono, to musiano go jakoś oswoić, przynajmniej częściowo. No to nie wydaje się możliwe, więc wszystko wskazuje tutaj na to, że ten ptak Anzu to był jakiś pojazd, który miał bronić konkretnego miejsca w świątyni, miał bronić świętego miejsca. Jest to bardzo ciekawa informacja. Jak się dowiadujemy, Anzu ostatecznie zajął swoje miejsce w świątyni Enlila, jak się okazuje. Natomiast jest też informacja o tym, że ten ptak Anzu chciał jakby zawładnąć czymś, co posiadał Enlil. No i właśnie pytanie jest, czy Anzu jako ten pojazd kosmiczny, czy po prostu pojazd latający, nie był sterowany przez jeszcze innego boga. No bo sam pojazd nie mógłby chcieć zawładnąć czymkolwiek, tak? Musiał, chyba że była to jakaś sztuczna inteligencja, jakiś robot na przykład. Natomiast możliwe jest to też, że tym Anzu ktoś, że on miał po prostu swojego pilota. I Anzu upatrzył sobie tablicę przeznaczeń, jakimi dysponował Enlil. Te tablice przeznaczeń były bardzo istotne nie tylko dla Enlila, w ogóle dla bogów Sumeru. Tak zostało to zapisane, dlatego że dzięki nim było możliwe sprawowanie władzy przez Anunnaki na ziemi. Być może tu chodziło o możliwość wpływania na linię czasu. Jest zapisane wyraźnie w tym micie o ptaku Anzu, że te tablice przeznaczeń zawierają konkretne role, jakie mają wykonywać bogowie. Jest tam w ogóle zawarty boski porządek, boskie prawa, więc no było to coś bardzo istotnego. Natomiast ten Anzu, kiedy Enlil się kąpał, ukradł te tablice przeznaczeń, uciekł daleko w góry, no i zrobił się straszny problem, bo nikt nie potrafił po pierwsze tego ptaka odnaleźć, po drugie nikt nie śmiał z nim walczyć. A teraz zobaczcie, że wielcy bogowie Anunnaki, którzy dysponowali technologią, było ich wielu, bali się, każdy z nich, stoczyć walki z Anzu.
I było, słuchajcie, kilku, kilku śmiałków, którzy chcieli to zrobić. Był Adad, ale zostało zapisane, gdy wysłuchali jego słów, bogowie przestraszyli się. Anu zdecydował, aby Adad w drogę nie wyruszył. Później był Girra, który również miał wyruszyć w drogę, ale również odradzono mu to. Tak samo było, jeżeli chodzi o boga Szarei. W koniec końców, bo jakoś musiano tą sytuację niezręczną bardzo dla Anunnaki rozwiązać, postanowiono, aby do głosu doszła bogini Mami, czyli Ninhursag, czyli ta, która stworzyła istoty ludzkie, i poproszono, aby wezwała potężnego, bohaterskiego Ninurtę. Jak zostało zapisane, dlatego, że to był jej brat. I Ninurta, słuchajcie, zapewnił, że wyruszy na spotkanie z Anzu i go pokona, odzyska tę tablicę przeznaczeń. Jak się dalej sytuacja potoczyła? Potoczyła się tak, że Ninurta, wyposażony w liczne groźne bronie, wyruszył na walkę z ptakiem Anzu. Zostało nawet to dobrze zapisane. Dowiedź Bogom, że imię twoje naprawdę znaczy potężny. Gdy bohater usłyszał słowa swej matki, zakipiał złością, zadrżał i ruszył ku górom. Pan mój kazał zaprząc 7 walk. Bohater kazał zaprząc 7 złych wiatrów, 7 burz piaskowych wzniecających tumany kurzu. Rozbudził zaciekłą walkę, wezwał bitwę, bojowe jej szyki u jego boku rwały się do zawieruchy. Anzu i Ninurta spostrzegli się na zboczu góry. Zobaczył go Anzu, zbliżył się do niego z furią. Zazgrzytał zębami jak demon Umu, jak jego potęga okryła góry. Zaryczał jak lew zdjęty wściekłością. W gniewie swego serca krzyknął do bohatera. Boskie prawa wszystkie bez wyjątku zabrałem i rozkazami bogów wszystkimi nimi władam. Kim więc ty jesteś, który przybyłeś mnie pokonać? Wyjaśnij. Tutaj kolejna bardzo ciekawa rzecz. Widzimy, jak uzbrojony był Ninurta, że tak jak mówiłem na początku, że jeżeli Sumerowie nie wiedzieli, jak pewne bronie boskie nazwać, to przyrównywali je, czy ich działanie do działania pewnych sił natury, tak jak zostało zapisane 7 złych wiatrów, czy burz piaskowych, czyli prawdopodobnie to było tak, że oni nie do końca wiedzieli, czym ten Ninurta się posługiwał, być może chodziło o jakieś po prostu bronie, które no, jakieś konkretne technologie, tak, którymi po prostu bogowie wtedy dysponowali. Rozgorzała wielka wojna między Anzu i Ninurtą i zobaczcie, teraz gdyby to było tak, że Ninurta faktycznie jest tym wielkim bogiem uzbrojonym potężnie, walczącym z teoretycznie zwykłym ptakiem, to powinien tą walkę bez problemu wygrać. Natomiast słuchajcie, tak nie było. I co jest jeszcze ciekawsze, że gdyby tu nie chodziło o jakąś technologię, to powiedzmy, no jej działanie trudno byłoby jakoś wyróżnić w szczególny sposób, natomiast tu jest to zrobione dosyć oryginalnie. Gdy wysłuchał Anzu jego wypowiedzi, pośrodku górzystej okolicy wściekły wydał okrzyk, ciemność się stała, okryła stoki gór. Szamasz, światło bogów, okrył się ciemną chmurą. Wraz z okrzykiem Anzu rozgorzała walka. Wśród bitewnego zgiełku rozgorzała walka, potop uderzał o ziemię. Napierśnik zbroi Ninurty był skąpany we krwi. Z chmur śmierci padał deszcz, błyskawice migały, zahuczało między nimi, rozgorzała walka. Potężny bohaterski syn pierworodny Mami, nadzieja Anu i Dagana, ulubieniec Ninshiku, przyłożył, wyciągnął łuk, nałożył trzcinową strzałę. Do piersi łuk przyłożył, strzałę trzcinową przeciw niemu Anzu wypuścił, lecz nie zbliżyła się ona do Anzu, strzała zawróciła. Tak bowiem Anzu krzyknął do niej: strzało trzcinowa, która lecisz ku mnie, wróć na swoje pole trzcinowe. Ramię łuku powróć do swych lasów. Cięciwa niech powróci na grzbiet barana, lotki do ptaków. Podniósł w swych rękach tablicę przeznaczeń. Uniosły w dal cięciwę łuku, strzały nie zbliżały się do jego ciała. Znieruchomiała walka, zatrzymała się bitwa, umilkły w górach odgłosy broni, które nie dosięgły Anzu. Więc widzimy, że no jest to sytuacja naprawdę niezwykła, bo po pierwsze te bronie, którymi Ninurta dysponował, one w ogóle nie mogły do tego Anzu dolecieć. Jeżeli to byłby zwykły ptak, jak powiedziałem, to no nie ma takiej opcji, żeby nie doleciały, tak? Musiały dosięgnąć celu. Natomiast wydaje się, że musiał to być jakiś obiekt, który posiadał na przykład, oprócz oczywiście obiekt technologiczny, który posiadał jakąś na przykład barierę czy osłonę, która po prostu odbijała te pociski, które Ninurta do niego wysyłał. Dlaczego pociski? Dlatego, że zobaczmy, tu jest wyraźnie zaznaczone, że umilkły w górach odgłosy broni. Gdyby tu chodziło o jakieś strzały, powiedzmy, wypuszczane z łuku, to by żadnego hałasu, żadnego odgłosu nie robiły, to jest oczywiste. Natomiast tutaj wyraźnie zaznaczone, że od tej walki Ninurty z Anzu po prostu aż dudniło. I jest to oczywiście zrozumiałe, jeżeli zaakceptujemy fakt, że tu chodziło o po prostu jakąś technologię, o jakieś bronie, no, które można było porównać by do jakichś rakiet czy czegoś takiego. Oczywiście ja też zgaduję, bo przecież skąd mam wiedzieć, czym dysponowali bogowie w swoim arsenale. I Ninurta był nieco, no, zniechęcony, bo nie potrafił sobie z tym Anzu w żaden sposób poradzić. Ale ostatecznie został zachęcony do tego, żeby kontynuować tą wojnę i jeden z bogów, Ea, zdecydował, aby podpowiedzieć nieco Ninurcie za pośrednictwem Adada. Przekazał taką informację, aby zniszczył skrzydła Anzu, aby je obciął. I w tym momencie stanie się to, że po prostu ten Anzu nie będzie w stanie w żaden sposób walczyć. Zostało to zapisane w taki sposób. Ea powiedział, powtórzył mu, walka niechaj nie ucicha, wytęż swe siły, wymęcz go i pośrodku nawałnicy skrzydła swe niech rozpostrze. Wówczas weź miecz i gdy już go ugodzisz strzałą, odetnij jego prawe skrzydło i lewe obetnij. Niech spojrzy na swe skrzydła i wypowie słowa skrzydło do skrzydła, krzyknie, nie bój się go. Przyłóż do piersi łuk, niech twe strzały trzcinowe pędzą jak błyskawice. Pióra jego skrzydeł niech wirują jak motyle, zniszcz jego życie, schwyć Anzu. I faktycznie Ninurta zrobił to, co mu podpowiedziano. W trzeciej tabliczce mamy opis tej walki. Unieśli broń do walki, uderzali jeden drugiego, płomień ognistego blasku. Czym mógł być ten płomień ognistego blasku? Jest to jakiś rodzaj broni, jakiejś technologii. Do czterech wiatrów, burza, bronią uderza osłonę przed strachem. Obaj byli skąpani w słodkiej walce. Anu zmęczył się, opuścił skrzydła pod naporem huraganu. Pan cisnął strzał jak włócznię. Obciął skrzydła, rozrzucił na prawo i lewo. Gdy on zobaczył swoje skrzydła, przywołał magiczne słowa. Gdy krzyknął skrzydło do skrzydła, strzała wystrzeliła ku niemu, ostrze przeszyło środek jego serca. Ninurta sprawił, że strzała przeszła przez lotki i skrzydła. Ostrze przebiło jego serce i płuca. Przepłynął przez środek gór, zalał dzikie tereny. Ninurta przepłynął przez środek gór, zalał dzikie tereny. W gniewie zalał dzikie tereny, zniszczenie. Zalał środek gór, gdy zabił nikczemnego Anzu. Bohater Ninurta schwycił tablicę przeznaczeń w swoje ręce. Jako znak radosnej wiadomości wiatr poniósł pióra skrzydeł Anzu. I tak w taki sposób właśnie ten Anzu został pokonany. Na jego cześć później budowano świątynię, ale zobaczmy, że tutaj znowu mamy do czynienia z jakąś nieznaną technologią zupełnie, bo jak mówię, mamy jakiś płomień ognistego blasku, jakieś cztery wiatry, które wydają się być jakąś bronią. Zobaczmy, że jest też wzmianka, bronią uderza osłonę przed strachem, czyli no jest to widocznie zaznaczone, że była jakaś tarcza, jakaś bariera, która chroniła tego Anzu przed zadawanymi uderzeniami przez Ninurtę. Więc no, według mnie jest to przykład takiego mitu, opowieści, w której zawarto właśnie informacje na temat technologii sprzed tysięcy lat, na temat wojen bogów podniebnych, wojen bogów, które były toczone niczym w Gwiezdnych Wojnach czy Pewnie były one jeszcze inne niż to, co żeśmy widzieli na filmie, ale myślę, że jest to bardzo ciekawy materiał do analizy. W następnej audycji również wybiorę jakiś mit, który zawiera wiedzę na temat niezwykłej technologii bogów. Być może opowiem Wam o królu akadyjskim Sargonie i jego losach. Jest to też bardzo ciekawa historia o Naramzinie, który później odebrał władzę od Sargona nad Imperium Akadyjskim, gdzie też są bardzo różne takie historie związane z obcą technologią, która była wykorzystywana jako broń przeciwko innym ludom. Także bardzo, bardzo ciekawe są te opowieści sprzed tysięcy lat. Tymczasem ja już bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnej audycji. Cześć. Pewnie były one jeszcze inne niż to, co żeśmy widzieli na filmie, ale myślę, że jest to bardzo ciekawy materiał do analizy. W następnej audycji również wybiorę jakiś mit, który zawiera wiedzę na temat niezwykłej technologii bogów. Być może opowiem Wam o królu akadyjskim Sargonie i jego losach. Jest to też bardzo ciekawa historia o Naramzinie, który później odebrał władzę od Sargona nad Imperium Akadyjskim, gdzie też są bardzo różne takie historie związane z obcą technologią, która była wykorzystywana jako broń przeciwko innym ludom. Także bardzo, bardzo ciekawe są te opowieści sprzed tysięcy lat. Tymczasem ja już bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnej audycji. Cześć.